Tak, jeszcze jeden fragment pana Rafała Kowalskiego. Ostrzegam, ten fragment, który sobie przeczytamy, niech będzie ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy się kręcą koło protestantyzmu i dla zdrowo myślących protestantów, którzy szczerze szukają prawdy i może są gdzieś, albo są gdzieś właśnie na progu między katolicyzmem a protestantyzmem. To, co teraz przeczytamy, niech będzie ostrzeżeniem, czerwonym światłem przed tym, do czego może doprowadzić was protestantyzm, do jak absurdalnych absurdów, do jakiego stanu zatwardzenia i obłąkania, i zatwardzenia w grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Niech tych kilka zdań, które przeczytamy z wpisu pana Rafała, będzie dla was przestrogą. Uważajcie na protestantyzm, jeśli nie chcecie skończyć w tak zatwardziałym obłędzie grzechu przeciwko prawdzie. Tu już nie można mówić o ignorancji, tu już nie można mówić o jakimś kłamstwie, pomyłce, tylko otwarcie o zatwardzeniu w grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, który jest Duchem Prawdy. Widzieliśmy ostatnio w tym krótkim 3-minutowym filmiku, że pan Rafał pisze, że Bóg był w łonie Maryi od samego początku, od poczęcia. Zobaczmy, co pisze. To jest fragment z długiego wpisu. Zajmiemy się tym wpisem trochę więcej, ale nie teraz. Teraz tylko krótki wycinek. Jeszcze raz przestrzeżenie dla wszystkich sympatyzujących z protestantyzmem. Do czego może was doprowadzić protestantyzm? Pan Rafał pisze, tak, Maria urodziła Jezusa, odwieczne Słowo, czyli Boga. Pięknie, panie Rafale, bardzo dobrze. Maryja urodziła odwieczne Słowo, Boga. Pięknie. Wykrzyknik. Ale co jest po wykrzykniku? Maria nie jest z tego powodu Matką Boską. Czyli urodziła Boga, ale nie jest z tego powodu Matką Boską. Jest zwykłym, grzesznym człowiekiem, a Bóg jest wieczny i nie ma matki i ojca oraz babki. Czyli Maryja urodziła odwieczne Słowo, czyli Boga, ale Bóg nie ma matki, bo jest wieczny. Nie przysługuje Maryi z tego powodu tytuł Matki Boskiej. Poniższe słowa o tym świadczą i wszelka nadinterpretacja wynoszenia bytu Maryi do rangi boskości jest normalnym zwiedzeniem. Panie Rafale, to ja panu powiem, to co pan pisze jest zatwardzeniem w zwiedzeniu. Bo coś pan tutaj napisał. Maryja urodziła Boga, ale z tego powodu, że urodziła Boga, nie przysługuje jej tytuł Matki Boga, bo Bóg jest wieczny, więc jak się mógł urodzić?
Bóg nie ma ojca i matki. A piszesz pan w pierwszym zdaniu, że Maryja urodziła Jezusa, odwieczne Słowo, czyli Bóg. Ale nie jest matką Boga. Wcześniej pan pisałeś, że nosiła w swoim łonie Boga od poczęcia. Chrystus w łonie Maryi był Bogiem. Teraz pan otwarcie stwierdzasz, że Maryja urodziła. Pierwsze zdanie jest katolickie. Maryja urodziła Boga. Ale nie przysługuje z tego powodu tytuł Boski, Matki Bożej. To jest, panie Rafale i drodzy protestanci, efekt protestantyzmu. Do jakiego absurdu? Przeczytajcie sobie ten, rozważcie sobie sami, na własny koszt ten fragment tego wpisu i w ogóle cały wpis. To jest już opętanie i zatwardzenie w grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Czytam to jako przestroga przed tym, do czego może doprowadzić protestantyzm. Więc uważajcie, jeśli nie chcecie skończyć w takim absurdzie. Maryja urodziła Boga, ale nie jest matką Boga, bo Bóg nie ma początku. Bóg jest odwieczny. Maryja jest matką Zbawiciela. Maryja jest matką Pana, ale nie Boga. Po czym mówię, że urodziła Boga. Więc jeszcze raz, powracając do pierwszego nagrania. Maryja jest matką Pana, tak mówi Elżbieta, matka Pana mojego. Czy ten Pan, którego Maryja nosiła w łonie, był Bogiem? No był Bogiem, no tu pan Rafał przyzna, że był Bogiem. Więc w stajence urodziła Maryja Jezusa, Boga? No tak, ale nie jest matką Boga. Moi drodzy, zobaczmy, tak wcześniej mówiliśmy sobie o różnych rzeczach i przechodziliśmy do kolejnych rzeczy. Teraz, znaczy wcześniej zatrzymaliśmy się trochę o utracalności zbawienia, milczenie. Nikt już z protestantów nie potrafi obronić. Pan Rafał wysiadł, pisze na wiele różnych tematów, ale obronić teorię nieutracalności zbawienia nie potrafi. Przycisnęliśmy teraz ostatnio o konieczności uczynków do zbawienia. Poczytajcie po wpisach, żadnej odpowiedzi, tylko zmowy, żeby nie pisać. Brak kompletny argumentów. Nie potrafię wytłumaczyć, co to znaczy, że Bóg odda tobie. Nie potrafię wytłumaczyć, że na podstawie uczynków Bóg będzie oddawał człowiekowi. Więc jak się tak trochę pomiętoli jakiś temat, przyciśnie, to wychodzi cała ignorancja protestantyzmu. Teraz przycisnęliśmy trochę o tajemnicy wcielenia w przeddzień, można powiedzieć, Bożego Narodzenia. No i widzimy, jak Maryja jest Matką Boga. Jest tak Matką Boga, że jednak nie urodziła Boga, ale urodziła Boga, ale tak go urodziła, że jednak nie jest jego matką, bo Bóg jest wieczny i takie właśnie opętańcze, obłąkańcze fantazje made in hell. Tak, uczynione w piekle.
I w takim matriksie żyją. Więc przyciśnijmy jeszcze trochę, później przejdziemy sobie następnym razem do innych wpisów odnośnie wcielenia i zobaczymy właśnie do czego doprowadza protestantyzm. Pozdrawiam.